Witam piątego października kolorami, zapachami. Jak widać to, co powinno być w październiku, czyli astry, nasturcje, jeszcze przykwitające kanny, również cynie. Cynie się bardzo też w tym roku sprawdziły. Już pierwsze chryzantemy sobie tu stawiam, pewnie jeszcze dokupię na jesień. Kłosowiec świetnie jeszcze kwitnie razem z tą nasturcją. E, różne róże. Tu chcę tylko powiedzieć, że upolowałam w Biedrze. Już szykuję do przesadzenia <laughs> moją ulubioną różę Peace, czyli pokój. Ma znaczenie symboliczne osiem dziewięćdziesiąt dziewięć w Biedrze. Byłam w Wielkopolsce, nie było to we Wrocławiu. I drugą Indigolettę, którą, ojej, chyba Novalis, przepraszam, Novalis, którą już wsadziłam. Różę z gołym korzeniem, czas start. Można już zamawiać. A tu jest róża ta podejrzana, czy PiS, czy nie PiS. Pewnie PiS, wsadzona w tamtym roku. Pięknie kwitnie, już jest bardzo wysoka. I jeszcze pokażę, zanim przejdę do głównego tematu, jak strasznie wybiła Fairy żółta. No przecież ona jest powyżej mojego pasa. I większość tych kwiatów tutaj to jest jazz. Jazz daje popis w październiku, a obok ten drugi krzaczek, są dwa różne, to jest Kubana. Strasznie podobne, trudne do odróżnienia. Kubana i jazz przebarwiająca się na różne, tu pomarańcze, róże, strasznie podobne. Wsadziłam je obok siebie i tak to już jest. Tu widzę, że będzie kolejny raz kwitł dziurawiec Hidcote i dobrze. No i oczywiście typowa jesień, wrześ-, październik, ogniki. Kto ich nie ma, niech żałuje, niech posadzi. Jak najszybciej. Tam z tyłu fallopia, drugi ognik. Yy, róże drift miniaturowe, cały czas czerwona, oczywiście kwiaty hortensji, yy, drugi ognik, tu niestety zalało mi wilczomlecza, muszę coś z tym zrobić, roboty co niemiara. Natomiast tutaj stanę, proszę się nie przestraszyć, sama się przestraszyłam, chciałam zobaczyć, ile do tej pory nakupiłam, yy, szykując się już do sadzenia cebul, cebul. I, i przeraziłam się trochę, bo kupiłam za dużo na pewno tulipanów, a za mało tego, co chciałam na przykład z Sille, ponieważ wiedziałam, że tą cebulicę gdzieś tam muszę jeszcze dosadzić i, i na przykład zawilca wieńcowego też troszkę za mało. Z kolei widzę, że jest dużo takich opakowań, tych zło-, złożonych, takich jak te, na przykład w tych różnych Lidlach i innych tym podobnych, takie, że są łącznie cebulki i tulipanów, i czosnków, i hiacyntów, więc takich jeszcze nie miałam. Natomiast trzeba to wszystko jakoś ogarnąć. Gdzie byłam po prostu od, par, od pewnych paru tygodni, yy, kupowałam po, po kilka opakowań, czasami mi mąż zasponsorował i, i tak to właśnie <laughs> wygląda. Holender, chyba trochę się z mamą podzielę. Więc na pewno idąc od tyłu, yy, kupiłam troszeczkę mieczyków, ponieważ wyrosły mi mieczyki, u mamy też. Teraz właśnie niedawno całkiem, nawet we wrześniu. I myślę, że to nie głupi pomysł. Tu jestem w mojej altanie, która w sumie nie służy jako altana, <laughs> tylko jako miejsce szykowania, jest do, do, do przesadzania i tak dalej, więc często jest tu rozgardiaż. Natomiast tak jak w Gardeners World powiedzieli, żeby nie kupować za dużo jednej odmiany, na przykład tulipana, tylko po kawałku i sprawdzić na następny rok, czy on dobrze rośnie. Na przykład w tamtym roku dobrze rosły mi takie właśnie w stylu banialuki, więc banialuki dokupiłam i, i takie właśnie dwukolorowe. One są pod różnymi nazwami, na przykład tu American Dream. E, oczywiście każdy lubi różne kolory. Ja widzę tutaj bardziej takie energetyzujące. Na wiosnę brak nam kolorów, więc e, takie się też sprawdziły w tamtym roku. I troszkę różu. Na przykład Mystic Van Eyck. Nie przepadam za czerwonym, tam dziś jeden kupiłam, ale może bardziej dlatego, że się walał gdzieś tam po podłodze i było mi go żal. Czasami jest mi tak żal roślinki, jak, jak, jak samo zwierząt, które są w schroniskach i myślę, że są po prostu takie biedne, biedne, samotne i jest mi po prostu ich żal. Też chciałam troszkę, nie przepadam za białym kolorem i w ogóle na wiosnę, ponieważ wtedy chcemy zapomnieć o śniegu, mrozie i raczej liczę na kolory, ale kupiłam tego Poeticusa czy, czy tego Recurvusa, dlatego że to są narcyzy, które kwitną później i, i po prostu wtedy często się robi taka luka i dlatego chciałam po prostu, żeby były w różnym, w różnym czasie. Tak samo dziś widziałam w którejś z gazet ogrodowych tego narcyza Rip van Winkle. Nie miałam go jeszcze i pomyślałam, że może, że może trzeba go spróbować, jak się sprawdzi. Znaczy spróbować, jak się sprawdzi, ale wiadomo, o co mi chodzi. Także to jest druga sprawa. No i oczywiście hiacynty. Mamie się strasznie podobały w tamtym roku. Mówiła, że ktoś przechodził koło domu, to mówił, ale się unosi zapach cudowny, więc dosadzę mamie i jeszcze tam do mamy już parę zawiozłam i jeszcze u siebie. Jednak ten zapach hiacyntu, one czasem nawet troszkę później u nas w, na cienistych zagonach tutaj, rabatach ym, zakwitały niż w innych ogrodach. Yy, I ten zapach był naprawdę przeboski.
Tu w tych łączonych jakby tych paczkach też jest różowy hiacynt i nawet tu żółty gdzieś się gdzieś zagościł, ale nie ukrywam, że mam słabość do tego niebieskiego koloru. Także na pewno parę mieczyków, może jeszcze kilka mieczyków dokupię, bo to są późne rośliny, późne kwiaty cebulowe. Tak jak mówiłam, nawet tutaj sierpień, wrzesień nawet kwitły. Yy, jeszcze myślę o liliach, ale nie wiem, czy to nie za wcześnie na lilie. Lilie nawet można na wiosnę sadzić. Yy, lilie na pewno, czy te niskie, czy wysokie. Yy, gdzieś tam można skomponować. One też czasem wypełniają tą lukę, kiedy nic wtedy nie kwitnie. No i nie zapominajmy o czosnkach. Na razie kupiłam tylko Purple Sensation, bo on się sprawdził. I też te czosnki takie inne, czyli na przykład taki czosnek. To nie są te typowe czosnki. Szukam, czy jest jakaś nazwa, tu, nie, to po prostu jako czosnek. One są później kwitnące. Tak samo ten mi się kiedyś spodobał u mamy, też tu w postaci nazwa mix, ale to są te czosnki. One mają jakieś nazwy, w tej chwili nie przypomina mi się konkretnie, ale wiem, że po prostu jako, jako miks. One kwitną, tak jak powiedziałam, trochę później i za, w donicach też, też ładnie kiedyś u mamy kwitły i myślę, że one mogą też wypełnić tą lukę, która później występuje przed bylinami. No i kupiłam też, o, i ten główkowaty, ja go lubię. Najpierw myślałam, że ten kolor nie będzie fajny, ale, ale on też dość późno kwitnie, już razem z, razem z bylinami, czasami nawet między różami. Mi się podoba, trochę przypomina główki szczypiorku, ale, ale mi na przykład się podoba. Także też gdzieś tam go wkomponuję i też parę, parę irysów, niedużo, bo ja mam parę irysów, ale irysy się sprawdzają, co roku kwitną fajnie, więc myślę, że, że to nie jest głupi pomysł. I tu spadł zawilec, jakby chciał mi powiedzieć, że kup mnie jeszcze więcej, zwłaszcza niebieski. I dzisiaj tyle, bo boję się, że mi się skończy film, bo ostatnio próbuję odgruzować telefony pod kątem pamięci, bo e, mam strasznie zajęte dyski i pracuję nad tym. Także mm, fajna końcówka e, jakby sezonu. Nie jakby, tylko po prostu końcówka sezonu. Na pewno usiana tutaj różami i też widno nasturcjami. Drugie, trzecie kwitnienia świetne. To jest ta niby, niby róża Peace. I tutaj no muszę <laughs> kończyć, bo roboty u sąsiadki. Yy, róża Poet's Wife, kolejne kwitnienie, ona bosko pachnie, ma mały kwiatuszek, mimo że to jest róża angielska, pewnie jest jeszcze młoda, ale naprawdę róże w tym roku dają popis. Tu okrywowa Happy Chappy, z tyłu widać dynki, różę piżmową i jej widokiem zakończę. Dobrego dnia.